Witam, dzisiaj chcę wam zaprezentować, jak zainstalować y, tekstur paka na naszego Minecrafta. Y, wchodzimy na stronę z teksturpakami, link wam dam w opisie. Y, dobrze, szukamy mm, tekstur paka na wersję aktualną jeden siedem, mm, bo po prostu są y, błędy przez to, jak pobierzemy na przykład na wersję jeden sześć, y, a mamy jeden siedem wersję, że nie widać y, niektórych na przykład rzeczy, że są kwadratowe, na przykład y, nie ma w ogóle, nie widać rzeczy, a jest różowy kwadrat. No dobrze, no to ja pobiorę na przykład ten, spodobał mi się. Y, dobrze, teraz w, y, uruchamiamy naszego Minecrafta. Y, wchodzimy w mods y, and y, texture pack. Y, w, otwiera, y, klikamy na Open Texture Pack Folder. Przyciągamy naszego texture packa i gotowe. Otwórzmy sobie go. Jak widzicie, działa. Mi się naprawdę bardzo podoba. Możemy otworzyć nasze menu, zobaczyć wszystko. Nie wiem, czemu taki dziwny skin jest, bo... ale dobrze. Więc dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie.